A kupiemy dzika. Co to kurwa jest? Dobra, to wiem, co zjem jutro na obiadek. Musimy poszukać dalej, widzowie. Łosoś dziki, co kurwa. Co do kurwy, xd. <śmianie> Kupuję 10 tysięcy takich, ale przystojny ten kozioł Jak to kurwa nie ma tylu koszulek? Nie bać to ścieki i bany nie spełniają moich żądań 10 tysięcy koszulek.